Już od dzisiaj wszyscy mogą zagrać w Battlefielda sześć bez żadnych dostępów, bez żadnych kodów. Dokładnie od dzisiaj, od godziny dziesiątej do poniedziałku, do godziny dziesiątej. Ale spokojnie, nie martwcie się, bo to są raptem dwa dni grania, ponieważ za tydzień, dokładnie od czternastego, czyli od czwartku do siedemnastego, do niedzieli włącznie, a nie, przepraszam, do dziesiątej w poniedziałek, do osiemnastego, będą kolejny, będzie kolejny dostęp do Battlefielda sześć otwarty. Pobieracie i gracie, bez żadnych kodów, bez niczego. No ten dostęp od siódmego do ósmego był dziecinnie prosty, ale rozumiem, jeżeli ktoś nie ma Twitcha, nie chciało się komuś oglądać twórców, no to od dzisiaj może pobieracie po prostu i odpalacie od Open Beta. Co do samego Battlefielda, yy, parę słów tylko powiem, ale od razu zaznaczę, że ja się wypowiadam z perspektywy osoby, która w F P S-y nie gra. Ostatni Battlefield, którego grałem, to była trzecia część, lata temu, ale powiem wam szczerze, że w tą szóstkę jak odpalam, to naprawdę bawię się wyśmienicie. Mam cały czas taki syndrom jeszcze jednego meczu, jeszcze jednego meczu. Naprawdę feeling strzelania wyśmienity, destrukcja, wszędzie jakiś dym, jakiś pył, tu ci się na głowę budynek wali, tu jakiś yy, wybuch bazuki, tu jakiś granat, tu jakieś strzały. No to wojna totalna, tylko fakt jest taki, że oni w becie udostępnili dosyć małe mapy jak na Battlefielda. One są dosyć skondensowane, są ciasne, są uliczki, jakieś przejścia, wszystko się dzieje w mieście, poza jedną taką zimową, gdzie tam jest troszeczkę więcej otwartej przestrzeni, ale z tego co wiem, to tej, za tydzień, jak będzie kolejny mm, dostęp do Battlefielda, to ma dojść jeszcze jedna mapa, może pokażą troszkę większą i mają dość, do, dodać kolejne tryby. Ale mówię, ja w F P S-y nie gram, więc to jest tylko czysto i wyłącznie perspektywa takiego laika, takiego, takiej osoby, która no, nie ma doświadczenia w F P S-ach totalnie, ale bawię się wyśmienicie, naprawdę. Aż z tego wszystkiego zainstalowałem sobie Battlefielda jeden, będziemy sobie na streamie grać dzisiaj. Yy, zainstalowałem jedynkę z racji tego, że no właśnie, jest jeszcze kwestia ceny, bo Battlefield ma kosztować trzysta złotych. Yy, trzysta złotych to jest dla mnie, jako, jako dla osoby, która raz na jakiś czas będzie sobie tego Battlefielda sześć miałaby, gra, mia, miałaby grać, ewentualnie co jakiś czas wracać. I jeszcze perspektywa tego, że w przyszłości będą dodatkowe jakieś tam dodatki z mapami płatne, no jest to dla mnie zdecydowanie za dużo, a Battlefield jeden i Battlefield pięć nawet chyba, one są w, w bardzo niskich, niskich cenach. Tam ja dałem za jedynkę osiemnaście złotych, piątka kosztuje chyba dwadzieścia złotych, także no na, na, na fali takiego hype'u na F P S-a sobie zainstalowałem tą jedynkę. Co do szóstki jeszcze, to wyśmienita optymalizacja, ale Battlefield zawsze słynął z tego, że ten ich silny silnik, o ile się nie mylę, Frostbite, oni go na tyle dobrze opanowali już, że z tym nigdy nie było problemów. Ja jestem w stanie grać bez włączonego D L S S-a na wysokich ustawieniach, spokojnie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt klatek, bez niczego, także optymalizacja naprawdę świetnie. Jeżeli macie okazję, pobierzcie sobie, sprawdźcie, bo to się zapowiada naprawdę konkretny Battlefield.